Dzisiaj chciałbym Wam pokazać metody tworzenia kopii zapasowych nośników danych. Takie kopie tworzy się w informatyce śledczej po to, aby nie niszczyć oryginalnych nośników danych, nie nadpisywać danych, które zostały na przykład usunięte. Oryginalnie takie zadania wykonuje się poprzez urządzenie, które nazywa się bloker i po prostu to urządzenie najzwyczajniej w świecie blokuje zapis na aktualnie używanych nośnikach. No ja niestety takiego urządzenia nie posiadam, zrobię tu normalnie z portu U S B. No i postanowiłem, że od tego odcinka będę Wam zazwyczaj, jeżeli to będzie możliwe, pokazywał dwa narzędzia do wykonania jakiegoś zadania. Na początku sprawdzamy sobie, w jakim miejscu zamontował się nasz, w moim przypadku tutaj pendrive, poleceniem fdisk minus l. No i tutaj jak zawsze mamy nasze partycje, poniżej mamy nasz pendrive, czyli dev S D B jeden i użyjemy tutaj do wykonania pierwszej kopii zapasowej u, wykorzystamy polecenie D D i możemy sprawdzić jego stronę pomocy. Polecenie D D, dwa myślniki i help. Wyświetliło się, co możemy tak naprawdę zrobić dzięki temu poleceniu. My tutaj w tym przypadku użyjemy dwóch najprostszych opcji, czyli interfejs wejściowy, czyli w naszym przypadku dev S D B jeden oraz plik wyjściowy, co zaraz go, który zaraz utworzymy. I tym sposobem zaczynamy D D, czyli interfejs wejściowy, w naszym przypadku dev S D B jeden i output file niech będzie root desktop i e, niech nasz plik nazywał się na przykład obraz kropka I M G i klikam Enter, rozpoczął się proces tworzenia e, binarnej kopii zapasowej nośnika. I jak widzimy, nasza pierwsza kopia binarna została wykonana. Tutaj mamy coś takiego jak records in i records out, jest plus zero i plus zero, czyli znaczy to tyle, to tyle, że obraz podczas tworzenia nie został w żaden sposób zmodyfikowany. Jest to idealna kopia nośnika danych. Kolejne polecenie, które chciałbym Wam przedstawić, jest D C trzy D D. Jest to rozszerzenie poprzedniego polecenia, które umożliwia nam na przykład haszowanie naszego binarnego obrazu.
Haszowanie w informatyce śledczej jest bardzo ważne dla zachowania integralności danych, a więc zacznijmy od wydania jak zwykle komendy z helpem. A tutaj mamy o wiele więcej opcji, każdy sobie je tam przetestuje, jednak użyję tylko czterech, czyli input file, output file, hash, czyli algorytm haszujący i log, który stworzy się z sumą kontrolną i tym podobnymi, czyli używamy D C trzy D D. Interfejs wejściowy jest taki sam jak poprzednio, czyli dev S D B jeden. Następnie output file, niech to będzie root desktop obraz jeden kropka I M G. Następnie hash, niech się to zahaszuje M D pięć i hashlog, czyli halog, niech będzie root desktop i niech będzie hashlog. Wykonujemy polecenie Enter. I jak widzimy, proces się zakończył. Mamy informację, że nie było bad sektorów, że i o e, sumie kontrolnej naszego zahaszowanego pliku. Dodatkowo mamy stworzony plik, w którym mamy informacje dotyczące haszowania. Dzięki za obejrzenie tutoriala, zapraszam do oceniania, komentowania i oglądania kolejnych.